Jak choroba i czy wpłynęła na małżeństwo? Pozdrawiam. Również pozdrawiam. U nas to całkiem dobrze zadziałało. W sensie, jeżeli to był jakiś test dla naszego małżeństwa, to myślę, że zdaliśmy go bardzo dobrze. Wiadomo, były momenty ciężkie, gdzie oboje po prostu przez nadmiar tych wszystkich negatywnych przeżyć, ten stres, czekanie na wyniki i tak dalej, wiadomo, że były takie momenty, gdzie było źle, było może nie źle, co gorzej, ale koniec końców myślę, że to było takie obustronne wsparcie, w sensie ja nie miałam jakichś szalonych oczekiwań, że nie wiem, mój mąż zrozumie wszystko, o co mi chodzi, domyśl się, nie wiem, sprzątnij to, bla, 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 bo wiecie, to, że ja chorowałam, to, że ja przechodziłam chemioterapię, że ja leżałam i nie miałam sił, to wcale nie oznacza, że on miał wtedy jakieś super życie, no nie? Bo nie miał. Więc myślę, że to po prostu bardziej wzmocniło nasze małżeństwo. Wiem, że niestety wiele związków nie przechodzi tej próby. Jest mi mega przykro z tego powodu. No ale no, u nas się e, udało. Pytanie, lubisz kini? Dla mnie napój bogów, jak mieszkałem na Malcie, żłopałem codziennie, a brat w Polsce nieraz zamawia po dwadzieścia cztery litry na Allegro. Wow. Ale wiem, że nie każdemu pasuje. Kini to jest tutaj taki maltański napój. Jeżeli odwiedzicie Maltę, to zdecydowanie polecam wypróbować. I powiem Wam, że przez pierwsze lata, i to takie dobre kilka lat, prawie sześć, ja mega tego nie lubiłam. W sensie zastanawiałam się, czym oni tutaj się zachwycają. Przecież to nawet nie jest dobre. I mój mąż miał tak samo, ale jak chodziliśmy do naszych znajomych tam na obiad czy kolację, oni mieli zawsze do kini taką wersję bez cukru, no i tak proponowali nam, proponowali i po tych plus minus sześciu latach spróbowaliśmy i stwierdziliśmy, ej, w sumie ta wersja bez cukru całkiem nam odpowiada i od tego czasu raz na jakiś czas rzeczywiście to pijemy, może nie, że codziennie, ale ja już wolę kini niż na przykład tam kolę, fantę czy Sprite. Czy da się przeżyć z reklam na YouTubie i TikToku przy Twoich wyświetleniach? Więc tak, może zacznijmy od TikToka. Na TikToku, mając pięćdziesiąt jeden tysięcy chyba, chyba tak, pięćdziesiąt jeden tysięcy obserwujących, zarobiłam dokładnie tyle. Muszę to sprawdzić, więc tutaj Wam napiszę, no ale domyślam się, jakiego rzędu jest to kwota. I ja nawet nie wypłaciłam tych pieniędzy, więc ciężko tutaj mówić o zarobieniu, no ale taką kwotę pokazuje mi tamtejsze saldo. To są grube pieniądze, które dostaje się na live'ach. Ja tam y, uczyłam się prowadzić live'y, żeby się przełamać, bo no, to jest coś, co strasznie mnie e, zawstydza, ale dobra, przełamuję się. Jakoś tam próbowałam i po prostu na TikToku wysyła się takie prezenty, potem się je wymienia na monety, no i potem tam jest, wiecie, ten dziki hajs z TikToka. Natomiast jeżeli chodzi o YouTube, to tu jest też pytanie od innego użytkownika, ile się zarabia na shorts?
Czy Reels? Aha, no bo shorts są na YouTubie, Reels są na Instagramie. Ja tych shortsów za dużo nie wstawiam, ale jednak jak już wstawiam, no to oglądalność, no całkiem nieźle i nawet sobie tutaj teraz zapisałam, uwaga, przez ostatnie dwadzieścia osiem dni, no niecały miesiąc, one zostały wyświetlone, te krótkie filmiki w pionie, sto siedemdziesiąt jeden i pół tysiąca razy. I teraz zgadnijcie, ile tego hajsu się na czymś takim zarabia. Uwaga, werble, du, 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 trzy pięćdziesiąt jeden euro. Tak więc rozumiecie, już odkładam sobie na te Hawaje, tak, to już się dzieje, jeszcze tam kilka wyświetleń i w sumie mogę się pakować. Natomiast na Reelsach, na Instagramie zarobiłam zero, więc chyba lepiej te trzy pięćdziesiąt jeden niż zero, no nie? Na YouTubie głównie zarabia się jednak na tych dłuższych treściach, ale to już na maksa zależy od miesiąca, od, wiadomo, od wyświetleń, od tego, czy ktoś ogląda reklamy, czy raczej pomija i tak dalej. Zgodnie z treścią tego pytania, czy da się przeżyć z reklam? Nie. W sensie z takich reklam, które po prostu się wyświetlają, zdecydowanie nie. Dlatego też twórcy podejmują współpracę z różnymi markami, no bo tylko tak można to jakoś podpiąć pod pracę, że rzeczywiście da się z tego opłacić rachunki i tak dalej, a no bez współprac, no to nie. W sensie okej, jeżeli miałabym tutaj wyświetlenia każdego filmu po powiedzmy sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy, no to wtedy pewnie tak. No ale mając dziesięć tysięcy, zdecydowanie nie. Tym bardziej bardzo Wam dziękuję, że nawet jeżeli nie byliście zainteresowani tymi e-bookami, żeby je kupić, nie Wasz klimat, nie chcecie e-booków i tak dalej, wiadomo, to zrozumiałe, a może chcieliście, ale nie macie pieniędzy, ale na przykład zostawiliście komentarz, tak, dla zasięgów, albo łapkę w górę, albo na Instagramie jakąś reakcję na jakiś post, to wiecie, to jest naprawdę mega, mega pomoc dla twórcy. Więc może tylko tak na marginesie dodam, jeżeli oglądacie jakichś mniejszych twórców i chcecie im pomóc, żeby na przykład mieli jakąś współpracę, ale mają na Instagramie powiedzmy pięć tysięcy obserwujących. Jest to konto z tych mniejszych. W sensie dla mnie pięć tysięcy to jest mega dużo osób, ale chodzi mi o reklamodawców. Jeżeli chcecie komuś takiemu pomóc, można zostawić serduszko, można zostawić jakiś komentarz. To wszystko potem jest przeliczane na tak zwany współczynnik zaangażowania i po prostu taki twórca jest dla reklamodawcy bardziej interesujący. I nawet mając pięć tysięcy obserwujących, a nie sto, i tak można jakąś współpracę zdobyć. Więc jeżeli chcecie pomóc, to zdecydowanie można tak pomagać. Jakie były pierwsze objawy raka w Twoim przypadku? Jak do tego doszłaś? O tym na pewno nagram taki krótki filmik, bo chociaż już wielokrotnie o tym mówiłam, to cały czas przychodzą nowe osoby i to właśnie pytanie jest takie najczęściej zadawane. Mój telefon krzyczy, że pamięć mu się kończy, Więc co Cię zaskoczyło w chemioterapii albo w leczeniu ogólnie? Pozdrawiam zdrówka. Również pozdrawiam, bardzo dziękuję za życzenia zdrowia i również życzę zdrowia. Co mnie zaskoczyło? W sensie myślałam, że mm, sam wlew będzie jakoś tak bardziej bolał. Nie wiem, dlaczego sobie tak to wyobrażałam, ale tak zaskoczyło mnie może mm, odczuwanie smaków i zapachów. Ale to było niefajne. Takie trochę jak w pierwszym trymestrze ciąży, ale dodatkowo wzmocnione. No to to mnie zaskoczyło. Czy coś jeszcze? Może to, że jakoś tak w miarę dobrze to przeszłam, że jednak ym, chemioterapia kojarzyła mi się z czymś takim naprawdę tragicznym. Właśnie przez filmy, przez książki, to się zawsze kończyło źle. U mnie skończyło się nie najgorzej, ale tak się zastanawiam, może ta radioterapia, że to nie było aż tak ciężkie, w sensie byłam bardzo zmęczona i też te dojazdy codziennie, ym, ale ta plama i zmęczenie, jak na skutki uboczne, no to zdecydowanie liczyłam na coś grubszego, że, że wiecie, no dowalą mi tam. Ja też tak ogólnie nie wierzyłam w to, że ja to wszystko tak przejdę w miarę okej. Więc może to, może tak zaskoczyłam samą siebie. A teraz duża zmiana tematu. Co robisz z rzeczami, z których już wyrosła Twoja córka? No, powiem Wam, że to jest dobre pytanie, bo teraz właśnie tak sprzątałam garderobę i tak dalej. I ja mam po niej dużo takich ubranek, jak była mała, bo teraz koniec końców ona tam nosi, biega, skacze, rzuca się i raczej niszczy te ubranka, więc ani że to sprzedać, ani oddać, ale takie z wcześniejszych lat, no to rzeczywiście mam tego dużo. No i na początku powiem Wam, że zostawiałam je z myślą o drugim dziecku. Teraz wiadomo, po nawrocie te, ja jeszcze nie chcę o tym gadać, jak coś, błagam, nie pytajcie za dużo, bo to jest taki mój najtrudniejszy temat do przepracowania, takie wiecie, kolejne dzieci, więc no zawsze tak jakoś na to patrzyłam. Teraz też pojawiają się dzieci w mojej rodzinie. Myślę, że jakoś te rzeczy przetransportuję do Polski, tak czy siak, albo żeby komuś przekazać, albo żeby sprzedać, albo już tam na miejscu oddać. Tutaj ta sprzedaż, powiem Wam, że tak ona nie jest taka fajna jak w Polsce, gdzie jest tam Vinted, O L X i tak dalej. Tutaj ta zabawa w sprzedaż i kupno często jest po prostu mało opłacalna, bardziej um, irytująca. Tutaj każdy, wiecie, chce przyjść do domu, obejrzeć każdy jeden ciuszek. Dobra, znowu wybito mnie z rytmu, mówiłam o tych ubrankach, więc ja y, do mniej więcej rozmiaru osiemdziesiąt sześć mam je tutaj gdzieś upchnięte, natomiast wszystkie ubranka powyżej tego rozmiaru, jeżeli przetrwają, to jest dosyć istotne, w takim w miarę spoko stanie, to tutaj mamy dużo charity shopów. Tam też oddaję moje ubrania czy męża, oni po prostu to sprzedają albo oddają dalej i te zarobione pieniądze przekazują na terapię dla dzieci, taką związaną z koniami, jak to się nazywa, jakoś na literkę H, co nie?
Więc no myślę, że całkiem okej opcja. Na szczęście taka opcja jest tutaj popularna. Tam też zaniosłam dużo pieluch, które nam zostały. Po prostu moja córka odpieluchowała się dużo szybciej niż zakładałam i mieliśmy spore zapasy i też się ucieszyli. No bo wiecie, ja tutaj nie mam nikogo, kto by miał dziecko takie trochę młodsze od mojej córki, żeby jakoś te rzeczy przekazywać. Dobra, co Cię zmotywowało, by dzielić się swoim życiem? Czy był taki moment, że chciałaś to rzucić? Trochę już to poruszałam wcześniej, e, odpowiadając na to pytanie, e, czy żałuję. Mm, tak więc, wiecie co? Ja Wam powiem, że jeżeli bym wcześniej nie prowadziła e, kanału na YouTube, to bym chyba go nie założyła. Ja wcześniej głównie mówiłam o Malcie, też o jakimś moim życiu, jakichś podróżach i tak dalej, ale jednak głównie była to Malta, Malta, Malta. I starałam się wstawiać minimum raz w tygodniu, w sobotę film. I było tutaj ze mną kilka tysięcy osób. Ja po prostu miałam ten kanał i dalej go prowadzę, bo mi się to podoba. Ja po prostu to lubię. Ja lubię <laughs> chyba do Was gadać, nie wiem, może mam za mało znajomych, którym mogę się wygadać, to w sumie trochę smutne, ale ja po prostu to lubię. Lubię nagrywać, lubię sobie chodzić, opowiadać Wam na jakikolwiek temat. Lubię też edytowanie filmów, potem czytanie tych komentarzy. To jest taki fajny odzew. No nie wiem, te wszystkie etapy sprawiają mi radość, więc dla mnie to była taka kontynuacja, no bo co miałam tak z dnia na dzień po prostu zamknąć ten kanał, nie? Bez po prostu mówienia o niczym, albo powiedzieć, y, zamykam ten kanał, bo ym, no nie mogę powiedzieć. Ja wstawiając ten film o mojej diagnozie, ja przede wszystkim nie zrobiłam tego tak od razu. Ja go nagrałam od razu, ale go nie wstawiłam od razu, bo najpierw chciałam się oswoić z tą myślą. Ja wtedy nie zakładałam, że będę pokazywać wszystkie etapy swojej choroby, ale też nie zakładałam, że tego nie zrobię. Wiecie, stwierdziłam, że okej, zobaczę, jak to pójdzie, jak to będzie wyglądać, jak będę się czuła i tak dalej, że zobaczymy. Ale po tym pierwszym filmie ja dostałam taki ogrom tak pozytywnych wiadomości. Odezwały się do mnie osoby, które chorują też w tym czasie albo chorowały. To było takie tak jakby odnalezienie swoich. I wiecie, ja miałam, z niektórymi nadal mam kontakt, gdzie my sobie piszemy, gdzie my się wymieniamy jakimiś różnymi doświadczeniami, piszemy o tym, jak się czujemy, jak przebiegało nasze leczenie. To jest mega, bo to jest jednak taki temat, gdzie wasza koleżanka może nie do końca rozumieć, co czujecie, czasami wręcz naszym najbliższym, takim, z którymi mieszkamy, ciężko zrozumieć, co przechodzimy. A taka osoba, która przechodzi również taką chorobę, ciężko mi powiedzieć, że to samo, ale coś mega podobnego, no po prostu łatwiej jej to zrozumieć, łatwiej o tym rozmawiać. A czy, a czy był taki moment, że chciałam to rzucić?
Tak chyba serio, żeby rzucić, rzucić nie. Bardziej, żeby zrobić sobie jakąś taką przerwę, może, bo chyba coś takiego było. Ale żeby rzucić to nie, bo nawet jeżeli ja Wam mówię o tych obrzydliwych komentarzach, które dostaję, że tam ktoś uparcie mi po prostu wyzywa i życzy wszystkiego, co najgorsze w ogóle całej mojej rodzinie, to jest, to nawet nie jest procent, to jest mniej niż procent tych wszystkich komentarzy, które ja dostaję, więc uważam, że to jest mało. Hej, pewnie już Ci to ktoś napisał, ale może to jest łojotokowe zapalenie skóry. Yy, Okej, to może od razu powiem, że ja też tak się ku temu przychylam i nawet jedna pani dermatolog stwierdziła, że to jest właśnie konkretnie to. Ja na to dostałam maści, dostałam jakiś tam żel myjący i tak dalej i na początku mi to pomagało. Potem zupełnie nie, tak jakby stał się za lekki. No i teraz już po jakimś czasie, jak do tego wróciłam, to też widzę poprawę, ale tak jakby tak czy siak nie jestem w stanie wybić tego wszystkiego, co tutaj mam tak w mocniejszym stopniu, więc no nie wiem. A mnie ciekawi, w jakich aspektach Malta Cię rozczarowała. Nie byłam tam nigdy, ale z tego, co widzę na różnych filmach, nie jest to destynacja dla mnie. Za mało lasów, za dużo aut, patodeweloperki, turystów i kościoła katolickiego. Ale chętnie posłuchałabym opinii kogoś, kto mieszka tam dłużej. Potem dziękuję za komplementy, ale powiem Wam, że zdecydowanie Malta nie jest dla każdego i nie da się ukryć. Ja widzę wady Malty, zawsze jak mówię o tych wadach, to dostaję odzew w stylu: to się stamtąd wyprowadź, jak Ci nie pasuje, to sobie wyjedź. No i tak dalej. Dla mnie każdy kraj ma jakieś wady i zalety i wystarczy podjąć decyzję, czy konkretnie dla mnie, dla mojej rodziny Malta, Polska, czy nie wiem, Hiszpania, Włochy, Portugalia ma więcej wad, czy więcej zalet. No i jak widzicie, nikt na siłę mnie tutaj nie trzyma. Uważam właśnie, że Malta ma dużo zalet i lubię taki luz tutejszych ludzi, pogodę poza latem, to, że w wielu miejscach jest ładnie, ale w wielu miejscach też jest brzydko, w wielu miejscach jest brudno. Jeżeli chodzi o argument za mało lasów, to jest dla mnie złe, bardzo złe. Nie lubię tego, bo ja uwielbiam lasy, uwielbiam lasy, parki, więc zawsze jak przylatywałam do Polski, to spędzam chociaż trochę czasu właśnie gdzieś w lesie albo gdzieś po prostu, gdzie jest zielono, no bo tutaj rzeczywiście bardzo mi tego brakuje. Teraz sobie tak pomyślałam, że ja kiedyś nagrywałam taki film o wadach Malty i nagrywałam to jeszcze na samym początku bycia tu. I nie za bardzo pamiętam, co ja tam mówiłam, więc może nagram taki film, że tutaj wstawię ten film i będę go oglądać i go komentować, czy nadal się zgadzam z tym, czy może nie, może coś tam mi się zmieniło w głowie, a może coś się zmieniło na Malcie.
No i wtedy myślę, że bardziej rozwinę to pytanie, więc yy, kto to zadał? Użytkownik M S. Więc jakbyś mogła poczekać, to myślę, że no, bo tak sama siebie zaciekawiłam, co ja tam mówiłam. Dobra, już słyszę, że panowie wznawiają budowę za oknem, więc siesta się skończyła. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie. Wydaje mi się, że ten film wyszedł całkiem długi. Proszę chwileczkę poczekać, przecież już kończę. Na razie, pa!